Brękot pokaże wam tajemne drzwi. Pamiętacie tamtego duszyczkę, co było w pierwszej części? Przywędrował, to jest duch wędrowiec. Przywędrował do następnych drzwi, aby pokazać, co tutaj ma za czary mary. A tutaj jest uśmiechniętego wziął towarzysza. I myszkę, myszkę, jak masz na imię, myszko? Kiki. No ładne. A co tutaj ma ten diabeł z tym swoim duszyczką? Farby dekoracyjne z brokułem? Brokuł jest. I to dużo. Ho, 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 ale brokułu! A gdzie masz farbę? Duszyczek. No farbę przecież zjadł wiesz kto. No diabeł, bo że smoły mu nie dał. I nie miał co jeść. Ale tu macie tajemnicę wielką. I stół ma diabełek. I drzewo ma do rąbania dalej. A ten Bręko, co on tutaj będzie robił dzisiaj? Będę pilnował, żeby diabeł nie uciekł, bo jest dobry diabeł. Pożyteczny. A tutaj tajemne drzwi. Ładne, podobają mi się. Ten mały pluszaczek z myszką Kiki. A ten diabeł, a ten mały duszyczek jest fajny, kochany. To by było na tyle.